Wybierzmy się na zachód Wrocławia w pobliże Stadionu Miejskiego. Tam powstanie osiedle, które wrocławscy architekci projektują wedle najlepszych wzorców na miarę oczekiwań wrocławian. Punktem odniesienia i inspiracją dla nich jest modelowe osiedle wzniesione w ramach wystawy wuwa w okolicach Hali Stulecia w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Ale Nowe Żerniki mają być urbanistyczną wizytówką współczesnego miasta i dobrym miejscem do życia. Osiedle jest projektem gminy Wrocław, architektów, prywatnych inwestorów i mieszkańców. Zobaczmy, jak powstają Nowe Żerniki, zwane również wuwą dwa.
Na nasze zaproszenie odpowiedziało ponad sto pracowni z całej Polski. Powołaliśmy taki niezależny zespół ekspertów i autorytetów.
Izba Architektów, która jest głównym organizatorem w sensie tym projektowym, razem z, z S A R P-em, ze Stowarzyszeniem Architektów Polskich we Wrocławiu, przeprowadzili rodzaj takiej, takiego castingu, można powiedzieć, przy założonych kryteriach zaprosiły około czterdziestu czy czterdziestu czterech architektów.
Od tych dwóch i pół roku pracujemy, co przekłada się na ponad setkę ludzi, setkę architektów. W każdej tej pracowni dwie, trzy, cztery osoby są zaangażowane w to przedsięwzięcie raz na dwa tygodnie, a między tymi warsztatami w ramach pracowni myśli o tym, pracuje, wzbogaca to o własne przemyślenia, o własne idee, jeździ po świecie, obserwuje, dodaje, więc jest to taki projekt, który idzie bardzo, bardzo szeroką ławą.
Wiele osób nas pyta, dlaczego konkursu na to osiedle nie zrobiono i dlaczego warsztaty projektowe. Konkurs jest odpowiedzią na jeden problem. Problem trzeba postawić, anonimowo startują zespoły, rozwiązują, wybiera się jeden, jedną odpowiedź na to pytanie, wydaje się, że najlepszą, i się wykonuje. Tutaj e, chcieliśmy za każdym razem, każdy problem wtłoczyć w takie forum dyskusyjne. I tylko to nam dawało możliwość kłótni, starcia, wyboru najlepszej opcji, czyli tylko i wyłącznie warsztaty projektowe.
Zaczęliśmy jak trochę takie konsylium lekarskie, to co pacjentowi dolega, tak? Zaczynamy próbę, próbę postawienia diagnozy. E, Zawsze tak zaczynamy. Myślę, że, że to jest, to jest właściwy sposób. Zresztą na podobnej zasadzie została skonstruowana ta, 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 ta wuwa oryginalna. Tam też ona nie powstała z potrzeby zamanifestowania, czy z potrzeby eksperymentu jako takiego, czy, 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 czy jakiegoś, jakiegoś takiego spektakularnego, eventowego zadziałania ówczesnych władz. Ona powstała z potrzeb, które nagromadziły się do już takiej masy krytycznej w ówczesnym Wrocławiu, jak przeludnienie, jak mieszkanie po dziesięciu w jednej izbie, jak brak kompletnych warunków sanitarnych, jak bardzo długie i drogie budowanie.